Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym odcinku, pierwszy odcinek naszego pierwszego maratonu na kanale. Zaczynamy sobie więzienie Shankton State Pen, także ja się oczywiście nazywam KusarzPL, a teraz sobie na przykład takim murzynkiem będę. Trochę tych więźniów mam, więc sobie ich jakoś tam ponazywam i widzimy się dosłownie za sekundkę. Dobra, mam nazwanych, troszkę sobie ich ponazywałem, większość jest tak systemowo i oczywiście strażnikiem w tym więzieniu będzie pan Bizon na specjalną prośbę. Poprosił mnie, czy może być strażnikiem. Mówię, dobra, w następnym więzieniu spoko, nie ma problemu. Witamy w Shankton State Pen. Odkąd jestem tu strażnikiem, mieliśmy kilka śmiałych ucieczek, ale szybko wyłapaliśmy zbiegów i przykładnie ich ukaraliśmy. Jeśli zapomnisz o którejśkolwiek z zobowiązujących tutaj zasad, to pałki strażników z przyjemnością ci o nich przypomną. Pałki strażników. Strażnik Den Hill, okej, co mamy w biurku? Mamy wentylację, okej. Mamy wentylę. Czyli będzie można... Mamy też więzienny schowek, spoko, okej. Wziąłbym sobie rozumny grzebień. Zrobił sobie z niego nożogrzebień. Jezu, ale tutaj będzie szczęśliwa gromadka. Masz instrukcję tworzenia przedmiotów, ok. Czyli będziemy musieli się zająć tak, żeby na początku zdobyć nową pracę i w pierwszym ten będę chciał sobie, prawda, fajnie tutaj do schowka się dostać, tak? W tym więzieniu chcę uciec jak najszybciej, chcę od razu szukać drogi ucieczki, więc... Dobra, gadaj sobie z Ruth, ja idę przeszukiwać szybko cele, ponieważ chcę być jak najbardziej efektywniejszy w tym więzieniu. Mamy pilnik od razu na start, spoko. Mamy pilnik, spoczko. Mamy noże, atrament nie potrzebuję, ale mamy tak, mamy już jedną nielegalną rzecz, mamy pilnik, znaczy no pilnik mamy, a beczkę penarium sobie komuś dam w prezencie, tak. Ja sobie tylko te cele szybko przeszukam tutaj. Masztal kosmetyczny biorę od razu, bo on mi się mega przyda. Będę się pewnie chciał bawić kluczami i będzie trzeba się bawić kluczami. Nic ciekawego. Nie, to nie chcę. Mamy śniadanie. Mogę wejść? Mogę, oczywiście, że mogę wejść. Odell, dostaniesz ode mnie beczkę penarium. Od razu sobie bierzemy wszystkie questy, jakie są. No. Śledzimy ćwiczenia, spoko. Prysznice spoko. Czekolada spoko, ogarnąć czekoladę, nie ma problemu. Mundur strażnika stary, nie, mundur ludzi strażnika ci nie ogarnę, bo sam go będę potrzebował, ale okej, bierzemy sobie tak. Widelce, trochę mało tych widelców mam, tak powiem szczerze. Stanowisko sprzątacza, o, nowa robota. Zaraz sobie tam pójdziemy, tylko sobie odłożę moje itemy. Okej. Gdzie mam iść? Tutaj gdzieś, nie? Tak, tutaj, tu gdzie przypadkowo wszedłem. Wybielacz, u. A wybielacz sobie wezmę chętnie. Miotła mop. Okej. Co ja mam robić?
Może plamy jakieś chyba, nie? Tak to się... O, tu jest plama. Okej, jedną plamę mamy, okej. No to szukamy sobie, prawda, plam. O, jest kolejna plama. W sumie nie potrzebuję miotły. Po co mi miotła? Wolę mopem to ścierać. Nie ma tu nic ciekawego. O, mamy siłownię fajną, widzę. O. Masz odłamek szkła. Czy ja potrzebuję? Nie chcę odłamka szkła. Nie potrzebuję go zupełnie. Okej. Kolejna plama. Jeszcze tylko chyba ze dwie plamy i myślę, że będziemy mieli naszą pracę wykonaną. Czy tu coś jest? Nie ma nic. O, jest plama. Okej. Zobaczymy, ile za nią zarobimy tak naprawdę, co nie? Jeszcze jedną plamę potrzebuję. Halo, halo, halo. Jedna plama. Please. O, jest, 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 okej. Mamy 10 dolarów. 20 dolarów. Nie, zmieniam robotę. Nie potrzebuję. Pracownia metalu. Będzie ciekawą pracą, tak. Szymon, czyli Szymon nie będzie mógł iść do swojej pracy. Ale teraz tak, ja sobie idę przeszukiwać kolejne cele. Okej, nie widzisz mnie, okej. Masz ziemię, ktoś cię chce tutaj wykopać, widzę. Duster. I nie idzie nic tutaj ten. O, masz czekoladę, spoko, ktoś chciał. Od razu będę miał na prezent, na misję. Masz instrukcję nielegalnych przedmiotów, chętnie ją wezmę. Podstawa tratwy. Drewniana balista dwa razy. Okej. Drewniana tratwa, spoko, ciekawe. Masz pączki Jojo, masz zapalniczkę, chętnie ją wezmę. Okej. Tu, nie masz nic ciekawego. Okej. Tobiasz, czy masz coś w biurku? Masz pilnik kolejny, spoko, to jeszcze tylko taśmę potrzebuję. I będę miał obcążki, ale czy nie, potrzebuję obcążków, czy nie potrzebuję obcążków? Właśnie nie mogę, nie wiem, właśnie nie pamiętam, czy tutaj trzeba było mieć obcążki. Wiecie co? Od razu nie, no, musiałbym pobić więźnia, a tego nie chcę robić jak na razie. Przeszukujemy sobie szybko te popołudniowy apel jest, o kurde. To szybko sobie muszę tak. Taśma klejąca, spoko, super. Idziemy na wieczorny, na popołudniowy apel. Ktoś chciał czekoladę dla Szymona, spoko. Szymon, halo, Szymon, tu jesteś. Trzymaj. Ronaldo i Tobiasz, okej. Masz kabel, masz klej. Klej mi był potrzebny, o ile się mylę, klej mogę znaleźć. Okej. Będę chciał się tutaj dostać koniecznie, wiecie, bo to będzie ciekawe. Ale czemu wy na mnie się tak złusi... Ale patrz, ty, tych schowków jest tutaj więcej. Ale się na mnie denerwują strasznie, o kurczę. Taśma.
Okej, mamy już dwie taśmy, spoko, to jest dobry wynik. Instrukcja, klej, spoko. Torba z kontrabandą, właśnie. Folia, taśma klejąca, okej. Szybko przeszukujemy tę celę. O, nie zauważył mnie, nie wiem jakim cudem. Raz, dwa, trzy, cztery klatki. Kolejna taśma, wow. Co jest? Teraz tak, idziemy tutaj. Okej, masz kubek. Wezmę, wiecie, bo to się może przydać. Trzymaj ode mnie tak i ja mam już broń dla siebie, spoko. Teraz tak, dam ci noż, bo chcę mieć jak najwięcej miejsca w EQ. Masz kolejne, okej, chętnie to wezmę. I teraz co to będzie? Nic tutaj nie będzie, okej. Trzymaj ode mnie tutaj kij baseballowy. Tun, turun, tun, tun, okej. Masz kolejny kubek, wezmę, bo ja później, ja bardzo cierpiałem na brak kubków w poprzednim więzieniu, więc... Wow, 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 dobra, ej, wait, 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 bo ja nie nadążam. Tu trzeba będzie wrócić, słuchaj. Wolne biurko, słuchajcie, wolne biurko, wolne biurko są trzy, ale jaja. Dobra, idziemy tak, zaczniemy sobie rozkopywać naszą ścianę. Mamy tak, mamy trzy taśmy już, słuchajcie, mamy trzy taśmy, trzy pilniki, wow. I nie mam miejsca już w EQ, spoko. O kurde, nie mam już miejsca w EQ, słuchajcie, dobra. Będę musiał sobie tu wykopać to. I sobie zrobić sobie plakat. Mam plakat? Nie mam plakatu, spoko. To plakat będę musiał znaleźć, już mi to coś mało będzie. Ale tak, muzyka jest strasznie głośno, ej, słuchajcie. Okej. Będę potrzebował na pewno tak, plakat, żeby sobie tutaj zakryć ścianę. Ale to myślę, że nawet od kogoś na chillku odkupię, tak? Dobra. Rozwalamy dzielnie ścianę. Nie boimy się. Nie widzę nic do użytku. To nie jest żaden problem, ponieważ mam tutaj Szymon, Max. Mamy kolację, ok. To zaraz sobie na kolację pójdę. Kolacja o 16, to jest szpital? O nie. Nie! Ah. Są kamery, widzę też, ojej. Zaraz sobie też zwiedzimy nasze, prawda, tutaj. Czy są widelce? Halo, dzień dobry, nie ma widelców. Dziękuję za kolację, było bardzo miło. Słuchajcie, ja sobie muszę to więzienie też zwiedzić. Tu jest siłownia.
I jest mur podwójny. O kurczę. Ha. Pracownia, materiały drewniane. Tu jest więzienny generator jest, czyli trzeba będzie generator przeciąć. Ale patrzcie, jakbyś tutaj ukryć i przekopać. Ale to nie jest pod napięciem, słuchajcie, ej. To nie jest pod napięciem. Więc na chillku. Ej, mamy łatwą ucieczkę, wystarczy nam tylko ten stworzyć łopatę. O, tu będzie dobra. Kamera jest, cholera. Dobra, niestety nie pójdę na ćwiczenia, no przepadną mi ćwiczenia, to znaczy bardzo ubolewam niestety. Ale mi tu zależy na jak najszybszym zdobywaniu itemów, tak? Okej. Wkurzyli się na mnie bardzo, o Jezu, 70% też mi dali. Widelca mi starczy, okej. 12%, 8, okej. I teraz idziemy szukać plakatu. Szukamy plakatu. Okej, to będzie ciężkie, bo muszę... Jak nie znajdę plakatu, no to nie mogę tego rozwalić, co nie? No i jest większe prawdopodobieństwo. O Jezu, ale się wkurzyli na mnie teraz. O kurde. Oj, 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 oj. Ale się wkurzą na mnie teraz strasznie. Będzie bardzo źle ze mną teraz. Ja potrzebuję plakat, ej. Proszę o plakat, halo. No ktoś miał plakat przecież, ej. O kurde, dobra, dobra, pobij mnie, okej, dobra. Dobra, wieczorny czas wolny, szybko przeszukujemy cele. Masz plakat. Masz ten łom. To jest do kilofa, nie? Tak. Spoko, dobra, mamy już jedną rzecz zrobioną, możemy iść rozwalać sobie ścianę. Masz łom za 75, cholera, drogo strasznie macie. Teraz tak, bierzemy sobie jedną taśmę. Nie z widelcem, tylko ok, robimy sobie nielegalną rzecz jak plakat. Rozwalamy ścianę. Atrapa cegły. Ale czy ja potrzebuję atrapy cegły? No tak średnio, co nie? Ale zostawię sobie oczywiście. Bierzemy sobie oczywiście nasze nielegalne przedmioty wszystkie. O Jezu, mam aż tyle nielegalnych przedmiotów? Nie gadaj. Atrapa cegły, okej. Pyk, dobra. I teraz tak, mamy tak, dwa kubki mamy, spoko, to się przyda. Mamy czekoladę, zapalniczkę. Pyk, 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 pyk. Okej, dobra, mamy wszystko jak na razie. Pasowałoby teraz tak. Co ja tu mogę zrobić? Jeżeli znalazłbym śrubokręt, mógłbym zrobić elektryczną wkrętarkę. W sumie to jest dobry pomysł.
Ale to nie, to na spokojnie. Zapalniczka kolejna się przyda. Okej. Dobrze, że jest dużo czasu wolnego, naprawdę. Jak Froze? Przecież moje... Ej, czemu ja mam Froze na imię, a nie Kusarz? Ej, coś tu się popieprzyło. Przecież ja zmieniałem swoje imię. No nikt nie ma tego, cholera jasna. Łyżka. No potrzebuję jeszcze itemki znaleźć, co nie? Ale ucieczka mi się wydaje, że będzie prosto, no bo potrzebuję co? Potrzebuję tylko obcążki. Nie, to w sumie potrzebuję ten. <laughs> To jestem głupi. To muszę zrobić obcążki, tak czy siak. Pyk, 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 okej. O, tak. Ale dobra, tym się zajmiemy w przyszłym odcinku. Będziemy sobie craftować itemy. Mamy naszą drugą zapalniczkę. Dobra, czekamy na wieczorny apel i kończymy sobie odcineczek. Masz śrubokręt za 75, czemu mnie nie stać na nic? Masz taśmę za 31, spoko. Taśmę by mi się przydała nawet bardzo. Dobra, czekamy sobie na... To się zamyka na fioletowe drzwi. Czyli będę musiał mieć fioletowy klucz. Albo wentylacją przez dach może mi się... Nie, to bez sensu. Chociaż nie. Powinno mi się... Na spokojnie się tym będziemy zajmować. Kto będzie miał przeszukiwaną celę? Walder i Kamil. Super. Czyli nie. Miałem robić rozróbę chyba, nie? Nie. Nie. Może. Może. No, wszyscy chcą, żebym bił strażników, a ja nie chcę bić strażników. Masz ten śrubokręt, który by mi się bardzo przydał. Za 14 dolarów nie będę nikogo bił. Sorki. Jecie wtedy, kiedy mówimy, że macie jeść. Spoko, tutaj liczy się tylko ja. Pan Bizon, dzień dobry panie Bizon. O Jezu, jak się wkurwili na mnie. Co jest ty? Dobra. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jak na pierwszy dzień to zdobyliśmy naprawdę fajne itemki. A ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku maratonu, także, bo przypominam, że maraton trwa przez 5 dni i codziennie odcinek będzie się pojawiał normalnie o 14. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego odcinka już jutro. Bye.